Więc drodzy bracia i siostry, módlmy się, a będziemy szczęśliwi, kochani. I gdybyśmy to jedno zdanie z tych rekolekcji zapamiętali, to Bogu niech będą dzięki. I święty papież Jan Paweł mawiał często, że gdyby ludzie mogli zobaczyć, ile mogą, gdy się modlą, to by się nigdy modlić nie przestawali. Gdybyśmy mogli, bracia i siostry, zobaczyć, jakie rzeczy dzieją się w niebie i na ziemi, kiedy ja się modlę, to bym się nigdy modlić nie przestawał. Pismo Święte w Księdze Wyjścia opisuje między innymi, jak to Żydzi ziemię obiecaną zdobywali, z niektórymi narodami musieli walczyć. Kiedyś rozpoczęła się wojna i zwyciężał nieprzyjaciel. Mojżesz wtedy nad walczących wysoko wyciągnął ręce i modlił się do Boga i zwyciężali Żydzi. Ale kiedy ręce Mojżesza opadały, mdlały, wtedy zwyciężał nieprzyjaciel. I ludzie wysoko wyciągnęli ręce Mojżesza i je podtrzymywali i zwyciężyli Żydzi. Kochani, świat dzisiaj potrzebuje ludzi, którzy jak Mojżesz będą wyciągali ręce. Nasza ojczyzna, drodzy, potrzebuje ludzi, którzy jak Mojżesz będą wyciągali ręce. Kochani, wasza parafia potrzebuje ludzi, którzy jak Mojżesz będą wyciągali ręce, bo te wyciągnięte ręce Mojżesza czynią cuda. Te wyciągnięte ręce Mojżesza, bracia i siostry, sprowadzają z nieba na ziemię wiele łaski Bożej i dlatego módlmy się, a będziemy szczęśliwi mimo wszystko i na przekór wszystkiemu. Żeby jednak nasza modlitwa zaowocowała, żeby nasze wyciągnięte ręce okazały się skuteczne, modlitwa musi spełniać dwa warunki. Najpierw, kochani, modlitwa musi być aktem wiary. Modlitwa musi być wydarzeniem wiary. Pismo Święte mówi, że bez wiary Panu Bogu się nie podobamy, a więc bez wiary Panu Bogu moja modlitwa również się nie podoba, a modlić się z wiarą, czyli bracie i siostro, myśleć o tym, że Pan Bóg jest, myśleć o tym, że Pan Bóg interesuje się całym moim życiem i jeżeli moja modlitwa będzie zgodna z Jego wolą, to Pan Bóg będzie czynił cuda, bo u Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Tutaj przypomnijmy sobie, w Ewangelii jest to pięknie opisane. Do Pana Jezusa przychodzą ludzie i się modlą. Panie, moje dziecko chore, Panie to, Panie siamto. A Pan Jezus zawsze pytał, czy Ty wierzysz, że ja mogę to zrobić? Pan Jezus zawsze mówił, niech Ci się stanie według Twojej wiary, a więc jeżeli masz wiarę, będziesz widział wielkie rzeczy, ale jeżeli wiary nie mam, to niczego nie zobaczę, jeżeli wiary nie mam, to niczego nie uproszę.
Na innym miejscu Pismo Święte bowiem mówi, że odszedł stamtąd, dziwił się ich niedowiarstwu i nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, ponieważ w niego nie uwierzyli. A więc, bracia i siostry, na ludzki rozum zdajmy sobie z tego sprawę, że moja wiara przymusza Pana Boga do działania. Moja wiara niejako, bracie i siostro, wymusza na Panu Bogu wielkie rzeczy, ale moja niewiara sprawia, że niczego nie uproszę. Moja niewiara sprawia, że jakby Wszechmogący nie może nic. Nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, ponieważ w Niego nie uwierzyli. Tu może, kochani, postawmy sobie pytanie, czy modliłem się kiedyś o cud. Nieważne, czy on się stał, ale czy miałem takie wydarzenie, że przyciśnięty do muru krzyczałem: Panie Boże, mam tylko Ciebie, Panie Boże, ja wierzę, że Ty wszystko możesz, ja wierzę, że u Ciebie nie ma nic niemożliwego i wierzę, że jeżeli moja modlitwa jest zgodna z Twoją wolą, to proszę Cię o cud. Proszę Cię, Panie Boże, uczyń cud. Czy modliłem się kiedyś wprost o cud? Pamiętam dziecko moich znajomych, dziewczynka z szóstej klasy, była ciężko chora na raka. Mówię im, słuchajcie, dopóki dziecko żyje, nie darujmy Panu Bogu. Dopóki dziecko żyje, brzydko mówiąc, mówię, nie darujmy Panu Bogu. Pojedziemy do Częstochowy, pójdziemy do spowiedzi, ja odprawię mszę świętą, walczmy z Bogiem o cud, módlmy się o cud. I wtedy matka mówi, słuchaj, ale lekarze orzekli, że już nie ma szans, to po co jeszcze jechać do Częstochowy? No właśnie, bracia i siostry, to ostatnie zdanie z dzisiejszej Ewangelii jest straszne. Czy Syn Boży znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Pan Jezus, kochani, żyje w Kościele. Ten sam Pan Jezus, który chodził po ziemi w Palestynie, żyje w Kościele. Ten sam Pan Jezus, który czynił cuda, kiedy chodził po ziemi w Palestynie, czyni te cuda w Kościele, chce je czynić i będzie czynił. Tylko czy my mamy taką wiarę? I tutaj, bracia i siostry, patrzymy na świętych, bo oni są po to, żeby zawstydzali. Nieraz nam się zdarza pewnie, że czytamy książki o świętych albo patrzymy na filmy i nieraz mówią ludzie tak pięknie, szczerze, proszę księdza, tam są opisane historie nie z tej ziemi. Tam są opisane rzeczy nie do wiary. Kochani, tam są opisane historie z tej ziemi. Te historie działy się na tej ziemi i będą się działy na tej ziemi. Tam są opisane historie do wiary.
I one się będą działy tutaj, jeżeli będziemy mieli wiarę. Patrzymy na świętego Jana Pawła, drodzy, mówiliśmy, że święci to są ludzie tak jak my, słabi, grzeszni. Święci to są ludzie, którzy spowiadali się częściej niż my. Święci to są ludzie, którzy mieli wady. Święci to są ludzie, którzy mieli wątpliwości. Święci to są ludzie, którzy mieli wiele pytań do Pana Boga, tak jak my. Ale to byli ludzie wielkiej wiary i dlatego w ich życiu już za życia nieraz Pan Bóg przez ich wiarę i miłość czynił wielkie rzeczy. Wiemy już dzisiaj o tym, że za życia świętego Jana Pawła działy się cuda. Te rzeczy się działy, kochani, kiedy żył, przez jego wiarę, przez jego modlitwę. Pan Bóg dokonywał wielkie rzeczy, tylko ci, którzy je doświadczali, mieli nakazane, że dopóki Ojciec Święty żyje, nie można o tym mówić. Nie chciał niepotrzebnych sensacji. Przypomnijmy sobie dwa takie, może w cudzysłowiu, nietypowe cuda. Pierwsze ksiądz Dziwisz opisuje, że w dwutysięcznym roku w Londynie w Anglii mieszkał chłopak siedemnastoletni, ciężko chory na raka, cierpiał strasznie, ale najbardziej był zbuntowany na cały świat, nie chciał umrzeć, do wszystkich miał żal. Kochani, nikt z nas nie chce umrzeć, a szczególnie kiedy się ma siedemnaście lat. I wymyślił sobie, potem się przyznał, żeby matkę jeszcze bardziej zdenerwować, wymyślił sobie, że przed śmiercią chciałby się spotkać z papieżem. Ludzie w parafii w Londynie, gdzie mieszkał, zebrali pieniądze, pojechał z matką do Rzymu, byli na audiencji. Ktoś szepnął do Ojca Świętego, o co chodzi. Jan Paweł drugi zatrzymał się przy nim chwilę, rozmawiali na odchodnym, serdecznie go przytulił do serca, rozpiął sutannę, zdjął szkaplerz i nałożył na szyję chłopaka. Jego matka wspomina, że żył jeszcze sześć miesięcy i umarł. Za pół roku od przyjazdu z Rzymu umarł, ale przyjechał z Rzymu przemieniony, nie wyzywał, nie buntował się, nie miał do nikogo żalu, że musi umrzeć. On się wręcz nie mógł doczekać, kiedy wreszcie w niebie zobaczy Pana Jezusa. Bracia i siostry, co byłoby większym cudem? No dla nas pewnie gdyby wstał, prawda? Gdyby wstał chory, młody, zdrowy, ale przecież, kochani, i tak musiałby kiedyś umrzeć. Ludzie, których Pan Jezus uzdrowił w Ewangelii mało, ludzie, których Pan Jezus wskrzesił w Ewangelii, też musieli kiedyś umrzeć.
Módlmy się, a będziemy szczęśliwi, to nie chodzi o to, że będzie lekko i łatwo, nie. Módlmy się, a będziemy szczęśliwi, drodzy, mówiliśmy o tym często. Tu nie chodzi o to, że będzie stoliczku, nakryj się, nie. Módlmy się, a będziemy szczęśliwi, czyli inaczej będę myślał, inaczej będę patrzył i będę miał siłę przyjmować to, co jest w życiu nieraz bardzo trudne, tak, kochani? Każdy z nas przeżywa w życiu bardzo trudne wydarzenia. Każdy z nas będzie przeżywał w życiu bardzo trudne wydarzenia. Modlitwa nie sprawia, że ich nie będzie, nie. Modlitwa sprawia, że inaczej będę na nie patrzył, że będę miał siłę je przyjąć, chociażbym przechodził przez ciemną dolinę. Często cytujemy to zdanie psalmisty. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Drugie wydarzenie, ksiądz Dziwisz wspomina, że pewnego dnia w środę, jak w każdą środę, Jan Paweł drugi wyjeżdżał na plac Świętego Piotra na audiencję, aby się spotkać z wiernymi i gdzieś tam na zapleczu przed jego samochodem staje dziewczyna opętana przez szatana, krzyczy, bluźni, rzuca się po ziemi, z ust jej cieknie piana. Ojciec Święty modlił się nad nią chwilę, pojechał na spotkanie z wiernymi, kiedy wraca, ona w tym samym miejscu jeszcze większe sceny robi. Jan Paweł drugi wysiadł z samochodu, długo się nad nią modlił i jego, kiedy jego modlitwa była jakby nieskuteczna, na odchodnym mówi: jutro za ciebie odprawię mszę świętą. Diabeł z wielkim krzykiem wychodzi z opętanej, dziewczyna wstaje, nie wiedząc, co się z nią przed sekundą działo. Ksiądz Dziwisz wspomina, że niesamowite było to, że ludzie z obstawy byli przerażeni. Ludzie, którzy dbali o bezpieczeństwo Jana Pawła, mokrzy byli ze strachu, a papież się modlił spokojnie, jakby nigdy nic. Bo Pan Jezus mówi, że jak będziemy mieli wiarę, będziemy czynili rzeczy większe niż te. Pan Jezus nie żartuje, kochani. Pan Jezus nas zapewnia, że jak będziemy mieli wiarę, to będziemy dokonywali rzeczy większych niż te. I dlatego, bracia i siostry, módlmy się o wiarę. Popatrzcie, modlimy się o wiele rzeczy i to jest ważne i wszystko jest ważne. Mówimy chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, czyli modlimy się o sprawy materialne, doczesne, które są ważne, bardzo ważne i do życia potrzebne i o nie trzeba się modlić.
Ale czy modlę się o wiarę? Przypomnijmy sobie, jest taka piękna scena w Ewangelii. Uczniowie się modlą: Panie, przymnóż nam wiary. Oni widzieli. Uczniowie widzieli cuda. Oni dotykali fizycznie cudów, kochani. Oni widzieli Łazarza, który wyszedł z grobu po trzech dniach i jego ciało już się w grobie rozkładało, a wyszedł zdrowy i żywy. Oni to wszystko widzieli, a jednak mówią: Panie, przymnóż nam wiary, bo to jest nie do wiary. Umocnij, Panie, naszą wiarę, bo to jest nie do wiary. Módlmy się więc o wiarę. Drugi warunek, kochani, Pan Bóg naszą wiarę sprawdza w czasie. Ja jestem nerwowy rocznik, ja nie mam czasu, mi się spieszy, ja potrzebuję wszystko na wczoraj, prawda? A Pan Bóg, a Pan Bóg ma czas. Panu Bogu się nie spieszy, Pan Bóg ma czas, Pan Bóg ma całą wieczność i dlatego Pismo Święte mówi: w cierpliwości waszej posiądziecie życie wasze. W cierpliwości waszej posiądziecie dusze wasze. Święta Monika modliła się o nawrócenie syna prawie trzydzieści lat. Im więcej się modliła, tym ten syn jakby opętany przez diabła coraz bardziej wpada w grzechy. Kiedyś biedna Monika nie ma już sił, idzie do biskupa i mówi, że ona się modli i płacze, płacze i się modli, ale niebo milczy, co ma jeszcze robić? Pan Bóg jej nie wysłuchuje. A biskup mówi: módl się dalej i płacz dalej, bo dziecko modlitwy i łez nie może zginąć. I Monika na łożu śmierci niemalże doczekała nawrócenia syna, który potem jeszcze stał się wielkim świętym w Kościele. Pan Jezus nas dzisiaj zapewnia, kochani, że nie ma modlitwy niewysłuchanej. Pan Jezus nas dzisiaj zapewnia w Ewangelii, że każda modlitwa jest wysłuchana, no tylko że my z tym się nie zgodzimy, prawda? Bo co to znaczy, na mszę świętą daję, a mąż ciągle pije, na pielgrzymki chodzę, a dziecko jest chore. Ktoś mi kiedyś mówi: słuchaj, ja się modlę, żeby chociaż raz w tygodniu w mojej rodzinie wszystko stało na nogach, bo tam wszystko stoi na głowie i nic. Patrzymy na świętych, bo oni są najlepszymi fachowcami od Pana Boga. I oni są po to, żeby zawstydzać. Jan Paweł drugi mawiał często: pozwólmy Panu Bogu być Panem Bogiem. To jest najtrudniejsze, kochani.
Pozwólmy Panu Bogu być Panem Bogiem. Zgódźmy się na to, że Pan Bóg jest najlepszym Ojcem i wie najlepiej, czego nam potrzeba. Zauważmy, że ja się modlę o to, co potrzebuję już, prawda? Teraz, bo ja jestem krótkowidzem, ja jestem, bracia i siostry, krótkowidzem i się modlę o to, co potrzebuję już. Pan Bóg widzi wszystko. I Pan Bóg daje to, co będzie lepsze jutro. Tylko że w danej sytuacji ja tego nie rozumiem. Przypomnijmy sobie, w niedzielę mówiliśmy o świętym Janie Pawle, że jako dziecko modlił się za matkę, a matka zmarła. Jako młodzieniec modlił się za brata i on umarł. Potem modlił się za ojca i ojciec umarł. Czy jego modlitwy były niewysłuchane? Nie. Mówiliśmy, żeby się mogło stać to, co się miało stać. Najpierw musiało się stać to, co się stało. Pielgrzymi nadziei widzą dalej. Pielgrzymi nadziei widzą lepiej. Pielgrzymi nadziei wiedzą, dokąd idą i nawet jak w danej sytuacji wielu rzeczy nie rozumiem i jest mi bardzo trudno. Ja nawet jak w danej sytuacji przechodzę przez ciemną dolinę, nieraz przez czarną dolinę i czarną dziurę, z której się wydaje, że nie ma wyjścia, to jednak pielgrzym nadziei wie, że w końcu wyjdę na prostą. To jest bardzo trudne, kochani. To jest bardzo trudne. Pamiętam, kiedy zmarła moja mama, niespodziewanie, miała pięćdziesiąt pięć lat, czyli dzisiaj na nią patrzę jak na osobę młodą, bardzo młodą. Miałem do Pana Boga żal. Kiedy dziewięć miesięcy po mamie, jeszcze bardziej niespodziewanie zmarł ojciec, miałem do Pana Boga jeszcze większy żal. Coś się w moim życiu zawaliło, coś się skończyło. Wszyscy to przeżywaliśmy albo będziemy przeżywali. Dzisiaj z perspektywy czasu widzę, że to wszystko musiało stać się, żeby wiele spraw w naszej rodzinie się wyprostowało, żeby wiele spraw w naszej rodzinie stanęło na nogach, to musiało się stać. Tylko że w danej sytuacji ja moim ptasim móżdżkiem tego nie pojmowałem. I dlatego pozwólmy Panu Bogu być Panem Bogiem. Zgódźmy się na to, że wie Ojciec Wasz, czego wam potrzeba. Wie Ojciec Wasz, co dla nas będzie najlepsze, nawet jak w danej sytuacji ja tego nie rozumiem.
I dlatego módlmy się, a będziemy szczęśliwi. Będziemy przekraczali samych siebie, tak, kochani. Na modlitwie odkrywamy nowy sens życia, na modlitwie odkrywamy nowy wymiar życia, na modlitwie odkrywamy to, czego normalnie w życiu nie widać. Michał Bajor w jednej z piosenek śpiewa: memu ciału wystarczy trzydzieści sześć i sześć, mojej duszy potrzeba znacznie więcej. To jest, kochani, niesamowite, jak nasze ciało nie potrzebuje wiele, żeby żyć. To jest niesamowite. Zauważmy, nasze ciało dziś, nasza cywilizacja dzisiaj na pierwszym miejscu stawia ciało. Nasza cywilizacja dzisiaj z ciała uczyniła bóstwo. Nasza cywilizacja ubóstwia ciało. A tymczasem to ciało, żeby żyć, nie potrzebuje wiele. Ale żebym był szczęśliwy, moja dusza potrzebuje znacznie więcej, czyli wartości duchowe są nam potrzebne. To sobie mówimy, nie pozwólmy swojego życia sprowadzić do ziemi. Nie pozwólmy swojego życia zamknąć jedynie na ziemi, bo będziemy bardzo biedni i bardzo nieszczęśliwi. Przed paroma laty, czy paranastoma już laty, miałem rekolekcję na Dębcu w Poznaniu i tam spotkałem księdza Sybiraka, który opowiadał, że, że na, przed wojną mieszkał z rodzicami na Kresach Wschodnich, że ojca prawdopodobnie zamordowali w Katyniu, bo tam się ślad po nim skończył, a on z matką został wywieziony na Syberię i spędził tam ponad dziesięć lat. Miał szczęście, jednym z ostatnich transportów przyjechał ze Związku Radzieckiego do Polski. W ciągu roku zmarła matka i ludzie obcy go przygarnęli. Ludzie, którzy mieli bodajże piątkę dzieci, przygarnęli go i wychowali jako własne dziecko. Ale on opowiadał, że oni tam na Syberii śnieg jedli, lód jedli, drewno jedli, że jak im się udało coś zielonego spod lodu wygrzebać, to byli szczęśliwi, to były witaminki, życie. Ale opowiadał, że na Syberii pierwsi umierali tak zwani muzułmanie, ludzie, którzy nie mieli siły ducha, nie mieli wiary. On mógł być fizycznie sprawny, mocny, ciało mógł mieć zdrowe, ale nie miał ducha, nie miał wiary. Chodził ze spuszczoną głową, na rękę, ręką na wszystko machał, siarczyście klął, mówił, to jest szambo, to nie ma sensu, nikt stąd nie ucieknie, nikt tego nie przeżyje. Ci ludzie często wyginęli w oczach. Natomiast mówi, ktoś mógł być fizycznie słaby, Ale miał wiarę, miał siłę ducha, miał nadzieję i to piekło często przetrwał. I dlatego nasza cywilizacja, bracia i siostry, przepraszam za wyrażenie, ale naprodukuje coraz więcej ludzi niezdolnych do normalnego życia. Nasza cywilizacja, która na pierwszym miejscu stawia ciało i zamyka się wokół ciała, naprodukuje coraz więcej ludzi niezdolnych do miłości, do ofiary, do wyrzeczenia, bo kochani, ciało to jest wielki egoista. Ciało to jest wielki egoista, ciało wymyśla ciągle nowe zachcianki i za wszelką cenę nakłania nas, żeby je spełniać. Święty Paweł mówi, duch do czego innego dąży niż ciało, a ciało do czego innego niż duch. I powiada, jeżeli będziecie spełniali zachcianki ciała, czeka was śmierć. Ale jeżeli z pomocą ducha będziecie uśmiercali zapędy ciała, będziecie żyli. I dlatego potrzebujemy siły ducha. A na tą siłę ducha i na ten świat ducha otwieramy się na modlitwie, tak kochani? Na tą siłę ducha i na świat ducha, na rzeczywistość ducha, na inny wymiar życia otwieramy się na modlitwie. I dlatego módlmy się, Jan Paweł drugi przekazał w testamencie, módlcie się, a będziecie szczęśliwi. Jan Paweł drugi, drodzy, wspomina, że jego ojciec po śmierci matki, żony, cały się oddał Panu Bogu. Mówiąc brzydko, drodzy, życie jego ojca, starego Wojtyły, to było życie Joba sprawiedliwego. Pochował żonę i dwoje dzieci. Papież wspomina, że miał starszą siostrę, której nie pamięta, zmarła przed jego narodzeniem, czyli jego ojciec pochował żonę i dwoje dzieci. I młody facet po pięćdziesiątce, zawodowy żołnierz, zawodowy żołnierz, musiał iść na wcześniejszą emeryturę, żeby zająć się wychowaniem dziewięcioletniego dziecka. Świat mu się przewrócił do góry nogami. Świat mu stanął na głowie. Tak, kochani, mówiliśmy, że to są takie sytuacje, kiedy siąść i płakać, prawda? Siąść i ręką machać, to życie jest bez sensu w ogóle, wielkie nieporozumienie, krzyczeć do Pana Boga, walczyć z Panem Bogiem.
I papież pisze, że jego ojciec cały się oddał Bogu. Było widać, że jest mu trudno. Normalne, musiało być mu trudno po tym, co się stało. Widać było, że ojciec się męczy. No musiał się męczyć. Ale papież wspomina, że ojciec nigdy nie narzekał. Że ojciec nigdy nie miał pretensji ani żalu, miał nawet jakąś przedziwną siłę życia. A w nocy Jan Paweł drugi wspomina, kiedy się budził jako dziecko, to widział, że ojciec w kuchni klęczy przy stole i się modli. Bracia i siostry, święci są po to, byśmy próbowali odkryć inny świat. Święci są po to, abyśmy próbowali odkryć inny wymiar życia. Święta są po to, drodzy, abyśmy spróbowali odkryć inny świat, tak. Święta są po to, byśmy próbowali odkryć na nowo sens życia, że jesteśmy pielgrzymami nadziei, więc nie bójmy się próbować, tak. Nie bójmy się próbować, a to się dokonuje na modlitwie i przez modlitwę.